Po czterech rozegranych meczach w Dolnośląskiej pierwszej lidze siatkówki mężczyzn bolesławieccy siatkarze z BTS Elektros plasowali się na pierwszym miejscu tabeli. W sobotnim meczu ich rywalem miał być jednak MUKS Ziemi Milickiej Milicz, drużyna, która zajmowała pozycję wicelidera z jednym punktem straty do Bolesławian. Ten mecz miał więc przesądzić na ten moment rozgrywek, kto znajdzie się na pozycji lidera. Mecz był od początku wyrównany. Goście dość mocno weń weszli i popisywali się dużą skutecznością w atakach. BTS nie odstępował im jednak walecznością i wynik tego pierwszego seta musiał zostać ustalony w grze na przewagi. Miliczanie wygrali go ostatecznie do 25. Drugi set wyglądał bardzo podobnie. Obie drużyny dawały z siebie to, co miały najlepszego. Tu znowu przeważała gra punkt za punkt i znowu trzeba było przedłużyć grę w secie, by rozstrzygnąć go w przewagach. Tym razem wynik ustalono na 27 do 29 i znowu to goście zapisali sobie kolejny punkt za seta. W trzeciej odsłonie meczu obraz gry już się jednak zmienił. Miliczanie od jego początku zarysowali przewagę nad gospodarzami. Znalazło to szybko potwierdzenie na tablicy wyników. Przy 20 punkcie dla Miliczan Bolesławianie mieli ich tylko 15. Ale dość udanie zaczęły im wychodzić próby powrotu do meczu. Jednak przy wyniku 19 do 22 Bolesławianie nie potrafili już zatrzymać gości i set zakończył się przegraną do 19, a cały mecz 0 do 3. Licznie zgromadzonym kibicom ten mecz z pewnością mógł się jednak podobać. Mimo iż była to przegrana, to w bardzo dobrym stylu. Niestety BTS spadł przez to w ligowej tabeli na trzecie miejsce. Liderem zostali Miliczanie, a Bolesławian wyprzedził też KKS Jelenia Góra. Obie te drużyny mają też o jeden mecz mniej rozegrany od BTS-u. Szósta kolejka rozegrana będzie w Święto Niepodległości 11 listopada. BTS zagra tym razem na wyjeździe w Strzelinie z tamtejszymi Tygrysami. To obecnie czwarta drużyna ligowego zestawienia, tracąca do BTS-u 3 punkty, ale też z jednym meczem mniej rozegranym niż Bolesławianie.